Rejestracja spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Poniżej przedstawię pewne podstawowe, praktyczne kwestie związane z rejestracją spółki z o.o. Po pierwsze, umowa spółki oraz zgłoszenie do rejestru. W celu związania spółki z o.o. konieczne jest zawarcie umowy pomiędzy wspólnikami takiej spółki. Tutaj mamy dwie możliwości. Możemy taką umowę sporządzić u notariusza w formie aktu notarialnego. Możemy również skorzystać z wzorca umowy w systemie S24. Warto zaznaczyć, że rejestracja spółki w systemie S24 za pomocą wzorca umowy jest modelem szybszym i tańszym niż standardowa rejestracja, dlatego też system elektroniczny zyskał bardzo dużą popularność w ostatnich latach. Umowa spółki powinna określać podstawowe zasady organizacji i działania takiej spółki, między innymi firmę, czyli nazwę, siedzibę spółki, przedmiot działalności, kapitał zakładowy. Warto wspomnieć, że kapitał zakładowy musi wynosić minimum 5000 zł. Wspólnicy spółki zobowiązani są do wniesienia wkładów na ten kapitał. Mamy tutaj dwie możliwości. Może to być wkład pieniężny albo niepieniężny, czyli tak zwany aport. Ostatnim etapem jest zgłoszenie takiej spółki do KRS i tutaj również możemy zastosować system S24, który pozwala nam bardzo szybko zarejestrować taką spółkę. Standardowy czas takiej rejestracji to 3 dni robocze. Ważnym elementem są koszty związane z założeniem spółki z o.o. Za samo założenie spółki z o.o. przy zgłoszeniu tego faktu do KRS konieczne jest uiszczenie zarówno opłaty sądowej w wysokości 500 zł, natomiast będzie to 250 zł przy rejestracji w systemie S24 oraz 100 zł tytułem opłaty za ogłoszenie w monitorze sądowym i gospodarczym. Przy zawieraniu umowy konieczne jest także odprowadzenie podatku od czynności cywilnoprawnych w wysokości 0,5% kapitału zakładowego spółki. W przypadku rejestracji spółki notariusza należy doliczyć koszty taksy notarialnej. Warto powierzyć założenie spółki z o.o. profesjonalistom. W przypadku, gdy chcecie zlecić cały proces rejestracji w PIK, łączny koszt wynosi 1000 zł. Często zadawanym pytaniem jest kwestia powołania członka zarządu. Zgodnie z przepisami Kodeksu Spółek Handlowych do założenia spółki potrzebne są dwa organy: zgromadzenie wspólników oraz zarząd. Nie ma jednak obowiązku powoływania prezesa zarządu. Może to być dwóch, trzech członków zarządu, gdyż formalnie to właśnie członkowie zarządu kierują działaniami tego organu. Mianowanie jednego z członków zarządu prezesem w żaden sposób nie musi zwiększać jego uprawnień, o ile nie określono inaczej w umowie spółki. Kolejnym często zadawanym pytaniem jest kwestia wirtualnego biura.
Od dawna sądy rejestrowe nie sprawdzają, czy spółka ma tytuł prawny do danego adresu, więc wirtualne biuro może być miejscem prowadzenia działalności przez spółkę. Dla organów podatkowych, które mogą tą spółkę kontrolować, najistotniejszą okolicznością jest to, czy spółka ta prowadzi rzeczywistą działalność gospodarczą, a nie czy operuje w konkretnym miejscu. Wskazać jednak należy, że kwestia siedziby w wirtualnym biurze może mieć jednak znaczenie dla rejestracji spółki w VAT. Działalność, która wymaga zaplecza personalnego i technicznego, nie powinna zatem być rejestrowana w biurze wirtualnym. Wskazać jednak należy, że na jeden ważny aspekt wirtualnych biur, czyli aspekt prestiżu. Wirtualne biuro pozwala wykazywać siedzibę spółki w takich miastach jak Warszawa czy Gdańsk.